Partnerem odcinka jest OANDA TMS Brokers.
Za chwilę odsłuchają Państwo kolejnej audycji podcastu Mateusza Grzeszczuka Podróż bez paszportu. Jeżeli interesuje Was świat, to nie mogliście lepiej trafić. W tym programie najważniejszy jest gość, ekspert, który dzieli się swoją wiedzą i to ma realny wpływ na nasze życie. Nie zapomnij wspierać audycji na Patronite i podzielić się nią z innymi. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Po drugiej stronie dr Michał Zaręba z Uniwersytetu Łódzkiego, Ośrodek Spraw Azjatyckich. Kłaniam się.
Dzień dobry, witam.
Ja nie wiem, już pogubiłem się, która to miała być kolejna umowa handlowa z Wietnamem. Jeszcze w lipcu, pamiętam, Donald Trump na Truth Social informował, że właśnie dogadał się z Wietnamem, te cła zostały obniżone. No właśnie, proszę o taką małą aktualizację. Jak w ogóle wygląda dzisiaj te statystyki, ta tabela celna Donalda Trumpa w kontekście tego azjatyckiego kraju?
Te cła, takie wysokie cła, które zostały ogłoszone w kwietniu w przypadku Wietnamu, to było 46%, czyli bardzo dużo. Wietnamczycy zareagowali praktycznie od razu, wyrazili chęć negocjacji, rozmów ze stroną amerykańską. No i też sam Donald Trump później mówił, że zawiesza wprowadzenie tych ceł na 3 miesiące, tak? Więc już można powiedzieć, że w lipcu podjęto pewne ustalenia, które no jeszcze się nie zmaterializowały, no i nawet po ogłoszeniu tej umowy w sumie wczoraj, tak, nadal jeszcze pozostają pewne kwestie do dyskusji. Natomiast co najważniejsze, to jeśli chodzi o cła, strony ustaliły, że będą one, jeśli chodzi o stronę tutaj wietnamską, będą one na poziomie 20%. Chyba że, i tutaj jest też bardzo ważna informacja, będą one sięgały 40%, jeśli towary będą tylko przeładowywane w Wietnamie. Zaraz pewnie jeszcze tutaj wytłumaczymy, skąd taka polityka Stanów Zjednoczonych. Natomiast mówimy o barierach 20-40% dla strony wietnamskiej, natomiast tutaj jeśli chodzi o amerykańską stronę, no to większość, w zasadzie praktycznie wszystkie tutaj obostrzenia zostały zlikwidowane. Mamy pewien dostęp do wietnamskiego rynku dla Amerykanów bardzo, bardzo ułatwiony, więc można powiedzieć, że no tutaj strona amerykańska osiągnęła to, co chciała. Jeśli chodzi o stronę wietnamską, to oczywiście początkowe stawki celne były bardzo duże. Podejrzewam, zakładam, że Wietnamczycy chcieli, aby te cła były jeszcze niższe niż na poziomie 20%, bo to nie jest taka taka liczba, która by w pełni satysfakcjonowała stronę wietnamską. Mówiło się, że w kontekście innych krajów Azji Południowo-Wschodniej, że ta bariera celna będzie mniejsza, nawet bodajże w przypadku Indonezji i Filipin byłoby to 19%, to zawsze też jest nieco mniej, ale zapewne można uznać w pewien sposób to jako dyplomatyczny sukces. Podejrzewam, że ze strony Stanów Zjednoczonych też taki sukces był potrzebny, ponieważ po tych licznych zapowiedziach Donalda Trumpa to bodajże się na razie udało uregulować te kwestie z Chinami, Wielką Brytanią i teraz miał przyjść czas na te kraje Azji Południowo-Wschodniej. No i właśnie ta umowa jeszcze wymaga pewnych ustaleń między dwoma stronami, ale no już tutaj zapowiedzi świadczą, że Wietnam i Stany Zjednoczone są blisko uregulowania tych kwestii.
No my wielokrotnie rozmawialiśmy na temat tych relacji amerykańsko-wietnamskiej w kontekście handlowym. No cóż, powiedzieć, że Wietnam jest ważny dla Stanów, to chyba mało powiedzieć, nic nie powiedzieć.
Tak, i Wietnam jest ważny dla Stanów, i Stany dla Wietnamu, tak. Tutaj na pewno jeśli chodzi o te kwestie gospodarcze, to należy podkreślić, że amerykański rynek dla Wietnamczyków to jest około, no powiedzmy 27-30%, czyli Amerykanie są najważniejszym partnerem, jeśli chodzi o eksport dla Wietnamczyków. Tutaj szczególnie narażone teraz w związku z tymi zapowiedzianymi cłami były takie gałęzie jak właśnie tekstylia, czy elektronika, czy tutaj przemysł meblarski. Szacuje się, że to jest właśnie 80% mniej więcej eksportu do Stanów Zjednoczonych, więc te branże były najbardziej zagrożone. Jeśli chodzi o te cła, które zostały ogłoszone przez Donalda Trumpa, to należy podkreślić, że już wcześniej dochodziło do pewnych nieporozumień między Wietnamczykami a Amerykanami. Wszystko zaczęło się od momentu, kiedy sankcje zostały nałożone na Chiny i Wietnam zaczął być oskarżany o pomoc w omijaniu chińskich sankcji. Też no, widać było, że ten eksport do Stanów Zjednoczonych, wietnamski eksport faktycznie wzrasta od momentu nałożenia tych sankcji, więc coś było na rzeczy, ale właśnie Amerykanie zarzucili Wietnamczykom, że po prostu większość produktów jest sprowadzanych z Chin, w Wietnamie są one po prostu tylko albo montowane, albo tylko i wyłącznie transportowane, tak? Czyli jest użyty kraj trzeci przez Chiny do ominięcia sankcji. Ciężko jest oszacować skalę, bo też należy podkreślić, że Chińczycy po prostu coraz chętniej inwestują w Wietnamie, przenoszą produkcję chociażby dlatego, że są niższe koszty Ta siła robocza jest tańsza niż w Chinach. Społeczeństwo wietnamskie jest coraz lepiej wykształcone, więc to nie jest, omijanie sankcji na pewno nie jest tylko jedynym czynnikiem, dla którego ta produkcja była przenoszona z Chin do Wietnamu. Natomiast na pewno tutaj te kwestie związane z reroutingiem czy relabelingiem, tak to można nazwać, były poruszane przez stronę amerykańską już wcześniej, jeszcze jak administracją w Białym Domu kierował Joe Biden. Natomiast też ciężko stwierdzić, na ile tutaj właśnie te produkty, które były montowane w Wietnamie, na ile ta dodana wartość wietnamska no może być satysfakcjonująca dla amerykańskiej strony i tu też pozostaje pewne pole do dyskusji, tak? Czyli ile Wietnam musi, powiedzmy, od siebie dołożyć do produkcji tutaj już na miejscu u siebie, aby no, Stany Zjednoczone uznały, że to jest produkt, powiedzmy, wietnamski, a nie Wietnam jest używany do po prostu omijania chińskich sankcji, tak, i tego transshippingu, reroutingu, to już tutaj te terminy są różnie stosowane.
Mhm. No właśnie, to jest też ciekawe. Chińczycy patrzą się na te negocjacje właśnie od strony Wietnamu, czy może też jakaś dyskusja z Chińczykami, z Pekinem, dyskusja wietnamsko-chińska w kontekście tego, jak tutaj się umawiać z Amerykanami?
Myślę, że Chińczycy zdają sobie sprawę, jak wygląda polityka amerykańska. Zresztą też jeszcze w kwietniu po ogłoszeniu sankcji, po ogłoszeniu, przepraszam, tych ceł, było spotkanie między Xi Jinpingiem a To Lamem, sekretarzem generalnym Komunistycznej Partii Wietnamu, chociaż było planowane wcześniej, ale podejrzewam, że gdzieś tam z tyłu głowy obydwie strony miały na uwadze, że Stany Zjednoczone mogą takie działania podjąć. No bo to też nie jest tak, że Stany Zjednoczone podjęły te kroki bez powodu. Tutaj uzasadniliśmy, że faktycznie były ku temu powody, między innymi też warto podkreślić, że jeśli chodzi o niekorzystny bilans handlowy, to Amerykanie mają gorsze tylko z Chinami i z Meksykiem. Wietnam był na trzecim miejscu, więc automatycznie można było się domyślać, że Wietnamczycy staną się prędzej czy później takim no, jednym z celów polityki Trumpa. Natomiast podejrzewam, że oczywiście te sprawy będą z Chinami dyskutowane, natomiast właśnie w kwietniu tego roku podczas spotkania Xi To Lam było podpisane 40 kilka, bodaj 45 różnego rodzaju porozumień, więc po prostu podejrzewam, że Chińczycy sobie zdają sprawę, jakie trudności mogą dla Wietnamu spowodować te amerykańskie kroki, jednocześnie kontynuują swoją politykę Wzmacniania tych więzi z Wietnamem. Oczywiście Wietnam jest też bardzo ważnym rynkiem zbytu dla chińskich towarów. Chińczycy to partner numer jeden, jeśli chodzi o import, ale widać też pewne zmiany w chińskiej polityce, mianowicie są takie, ta polityka względem Azji Południowo-Wschodniej jest, wydaje mi się, nieco bardziej taka pozytywna, dlatego że Chińczycy też pewnie wyszli z założenia, że Azję Południowo-Wschodnią dobrze mieć po swojej stronie, a Amerykanie już zaczęli się tam bardziej rozpychać. Teraz pewnie nieco wizerunkowo Stany straciły, jeśli chodzi o nałożenie tych ceł, ale też i warto wspomnieć, że wśród krajów, gdzie dominuje islam, również ze względu na amerykańską politykę wobec Izraela, ten wizerunek amerykański też, no, powiedzmy, uległ, pojawiły się pewne rysy, tak? Zwłaszcza tutaj mówię o Malezji i Indonezji, więc też tutaj pobyt Trumpa w związku ze szczytem ASEAN i tymi różnymi wydarzeniami, które towarzyszyły, miały to zmienić. Natomiast Chińczycy obserwują oczywiście i tak jak mówię, ta polityka wobec Azji Południowo-Wschodniej też niesie za sobą coraz więcej takich sygnałów chęci współpracy, utrzymania tych relacji na dobrych no, takim przyjaznym poziomie. Zresztą oczywiście ciężko też o inne, kiedy wiemy, że w większości, czy praktycznie dla wszystkich krajów regionu jest to partner gospodarczy numer jeden. No ale widać, że właśnie tutaj te hasła Community for Shared Future, Common Destiny i tak dalej, czyli te powiedzmy zebranie tych państw i otoczenie ich takim, to powiedzmy bardziej to jest slogan w sumie ideologiczny, ale taką wspólnotą pewnych jakichś doświadczeń, wartości, to też jest pewien zabieg, który Chińczycy stosują, aby zbliżyć do siebie te państwa Azji Południowo-Wschodniej, w tym Wietnam.
No właśnie, a jakie interesy Wietnam podnosi, bo szczyt trwa do 28 października właśnie w ramach samego szczytu ASEAN?
To znaczy tutaj szczyt ASEAN generalnie przebiegał pod takim ważnym, symbolicznym wydarzeniem, czyli przystąpieniem Timoru Wschodniego do organizacji. Tutaj po kilkunastu latach, oczywiście Timor tak w 2002 roku dopiero uzyskał niepodległość, więc to jest stosunkowo młody kraj, no ale ten moment symboliczny przystąpienia tego kraju do organizacji tutaj, no powiedzmy, przykrył inne ustalenia też szczytu. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o Wietnam, to warto podkreślić też, że ostatnimi czasy, czy teraz właściwie to się zmaterializowało, podpisano tak, no teraz można powiedzieć, konwencję hanojską, co dotyczącą walki z cyberprzestępczością, już tak mówiąc w dużym skrócie. Ponad 60 państw Organizacji Narodów Zjednoczonych podpisało tę konwencję, więc Hanoi też tutaj był skupiony w dużej mierze na tym wydarzeniu, stał się, no powiedzmy, też centrum takiej światowej dyplomacji przez moment. No i to było właśnie dla Wietnamu takie dosyć ważne wydarzenie, które oczywiście towarzyszyło tym spotkaniom związanym ze szczytem ASEAN, bo zazwyczaj jeśli mamy szczyt ASEAN, no to też jest bardzo dużo tych spotkań towarzyszących.
I bardzo dziękuję w takim razie za komentarz. Michał Zaręba, kłaniam się nisko.
Dziękuję również.